Tak jak mieliście Państwo możliwość na, pe- na pewno podziwiać na weselach w różnych tam nacjach taniec pingwina, czy Belgikę, czy cokolwiek. Nie, my żeśmy wymyślili nasz rdzenny tutaj, e, górali bagiennych polesiowych, taniec krokodyl się nazywa. Darian, jeżeli można, w takim umiarkowanym tempie. Idziemy do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, robimy obrót pod, rę- pod ręką, drugi obrót pod ręką z dziewczyną i dziewczyny przechodzą od dwóch partnerów. I lecimy dalej. Uwaga, zaczynamy. I przód, tył, przód, tył. I obrót pod ręką. Raz, dwa, trzy. W drugą stronę. Stop. I dziewczyny idą od dwóch, od dwóch. I jedziemy dalej.
Leżał krokodyl, walnął se garnucha, bo już nie miał sił.
I obroty. I obroty. I dziewczyny od dwóch przechodzą.
Była
I zwiększamy tempo. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery.
bo już nie miał sił.
I raz, i dwa, i trzy. Dzwon.
Walnął sobie dwa, była fajna balanga.
I trzy. Do przodu.
Na zielonej łące leżał krokodyl, walnął se garnucha, bo już nie miał sił. Walnął sobie raz, walnął sobie dwa, taka koci była fajna balanga.
I zwalniamy, zwalniamy. Do tyłu.
Krokodyl walnął se garnucha, bo już nie miał sił.
Przód. I
Walnął sobie raz, walnął sobie dwa, taka to ci była fajna balanga.
S. Dobrze, i teraz odwracamy, odwracamy się do publiczności, robimy ukłon, dziękujemy bardzo. Tak możecie pobawić się razem z Polesiem jutro o godzinie dwudziestej piątej, dwudziestej pierwszej e, w Choroboku, w patio lub na dziedzińcu. Tak jest, zapraszamy jutro, ale dzisiaj przechodzimy dalej do koncertu festiwalowego. Dziękuję bardzo, Polesiu. Dzięki, dzięki.